Zabieram się za golenie.
Łokieta, łokieta.
Zabieram się za golenie. Dostałem 100 zł i muszę dotrzymać słowa.
Cicho, cicho, cicho.
Kurwa, dam golenie.
Zabieram się, bo dostałem 100 zł.
Kurwa, dam golenie.
Dostałem 100 zł!
Model za moment rozpierdolę podłogę.
Nie drzyj się.
Moment za sekundę, dotknij tylko maszynką. Moment Ja ci powiedziałem, kurwa, zrobisz numer, dotkniesz się tylko maszynką, model rozjebę.
Uspokój się. Uspokój się.
No, nie, ty się kurwa wykasuj tych pojebanych idiotów z tego komputera, bo cię kurwa doprowadzą, że nie będziesz miał nic.
Ogarnij się. Nie, ty się ogarnij.
To nie może
Rozpierdolę modem.
Dobra, już ci będzie.
Jak ci pasuje?
To jest moja sprawa, co robię.
Ty kurwa, jak ci pasuje, to zobaczysz, gnoju. Ja słowa nie cofam.
Boże, włosy mi odrosną.
Niech weź ty chuj normalnie z tego, ty pojebany z tego. I nie zadawaj się, włosy ci odrosną.
Odrosną mi po miesiącu czasu.
No. Dobrze, ale modela nie będziesz miał. Rozjebę, mak. Ja ci powiedziałem kiedyś.
To jest szantaż w tym momencie. To jest szantaż.
Odjebaj się ode mnie, ja ci powiedziałem.
Ja tak zrobię po swojemu, bo
No proszę bardzo. Jak ci pasuje? Twoja sprawa. Już nie wejdziesz kurwa do żadnego idioty. Dotknij tylko kurwa włosów. Przysięgam, dotknij tylko włosów.
Nie szantażuj mnie.
Nie syneczku, przysięgam. Ja nie szantażuję. Dotknij tylko włosów.
Ale to są moje włosy.
Chuj mnie to obchodzi. To se rób kurwa co z nimi chcesz, a model kurwa jest mój i rozjebę go.
Moje włosy.
Zaraz się pogryzą.
To jest szantaż w tym momencie.
I rozjebę go.
I patrz, jak ludzie cię będą właśnie...
W pierwszej sekundzie rozjebę go. I nie będziesz miał dostęp do pojebanych debili.
I jego.
Ale rozumiesz to, że dostałem pieniądze i muszę to zrobić?
Fame MMA.
Chuj, masz 400 zł, ci starczy, zbieraj sobie po 2 złote, po 3 po złotówce. A nie zadawaj się kurwa z jebanymi debilami.
Właśnie ludzie, oni to słyszą na live.
I bardzo dobrze. Niech kurwa słyszą, że kretynów nie brakuje. Pojebańców, którzy wykorzystują niepełnosprawne osoby.
Dajcie 15.
Morda wezmij. Paranoik. A tam.
Nie wykorzystują, tylko mi wysłałem pieniądze.
Korzystują.
To ty jesteś zdrowy, oni są pojebani. Ci, co ci to proponują.
Co za frajer.
Na chuj wyzywa.
Ale 50 zł tylko na lewą stronę.
W dupę niech se, w dupę niech se wsadzą 50 zł.
Wali golenie.
W macicę.
O ty!
A ty masz się zachowywać jak normalny człowiek.
Rysiek się powiesił.
Wiesz co, ty się zachowujesz poniżej krytyki.
No i po co on hejtuje? Sołtys. Głupi.
Ja się kurwa mać tobą opiekuję.
Bo to jakbyś maszynkę kupił, to byś miał mógł ostrzec, byłoby lepiej.
Kupię, powiedziałem, ale cię ostrzygę nie za pieniądze do telewizora, do komputera. Tylko jak chcesz, ostrzygę cię. Kupię.
Kiedy?
W sobotę cię ostrzygę. W sobotę po południu ci zrobię strzyżenie włosów.
Nie wiem. Wyszło chyba lepiej.
Opłacało się.
Oni mnie nie wykorzystują.
Uchyl okno, są pojebane debile. Zadawaj się z mądrymi ludźmi, kurwa, na Facebooku czy na czymś, z mądrymi, a nie z pojebańcami. Bo ty jesteś zdrowy według nich, a oni są po prostu popierdoleni.
Bo jesteście mądrzy.
Dobra, to gadałem przez Messengera od dzisiaj.
Bez kitu. Jak to z Facebooka ma się z kimś zadawać, jak nie umie pisać? Ani czytać. Nie, nie rozumiem trochę tego. Bez kitu.
Ryszard to hejter po prostu.
Nie wiem, po co on hejtuje tak mocno.
Zacznij nagrywa.
Niech nagrywa. Sam mu dupę lizał przecież. Cała z nim na Discordzie siedział i tylko nagrywał i bindy puszczał.
Halo.
No halo.
Nie, widzicie, ja nie ogolę głowy, nie pozwoli mi tata golić głowy, nie pozwoli mi.
A to jak wyjdzie, to może. Czy nie da rady?
Dawid, bo tam widzowie piszą, że nie wyślą już więcej donate'ów czy coś. Nie wiem czemu.
Oszukałeś widzów na pieniądze, miałeś golić głowę, a nie zgoliłeś.
Ale czy to jest moja wina? To jest wina mojego taty, nie moja.
Piszą ci, że szuka. To może kiedy indziej, Dawid, nie?
Dobra, oszukałeś widzów, ja zabieram suba i idę stąd. Łapka w dół za
Słuchaj, ty pojebańcu z internetu. Odpierdol się od mojego syna. Jak jesteś pojebany, to kurwa idź się lecz. Wsadź se w dupę te twoje pieniądze i spierdalaj, blokuj go.
Nie raz.
Halo.
Halować.
Blokuj go, mówię.
Zaraz, gadam w Discordzie z nim. Nie.
Blokuj go!
Dobra, idź! Nie przejmuj się.
Dobra.
On już wyszedł.
Już wyszedł Dawid.
A to
On się chyba obraził.
Wystraszył się. Obraził się pewnie.
Wystraszył się chyba.
Straszył się chyba.
Dawid, bo twój tata ci psuje kanał.
Poszliśmy go.
O, już widzowie chyba parę poszło.
Przepraszam was, widzowie, to nie moja wina, tylko mojego taty, przepraszam was.
Rozumiemy Dawida.
200 osób na streamie już.
A było golone?
Teraz pewnie smutno temu koledze, że został obrażony.
No, przykro mi. Nam ogólnie.
Dawid, to ogoliłeś?
No nie, bo jego... Bo tata wszedł Dawida. Do tego.
Dobra, widzowie! Dobra, widzowie!
Dawid, ja będę później jak.
Dziękuję za donata!
Destroy podkreślenie Y Dawid Jasper 2 złote.
Nie ma za co,
A Dawid, jak ciebie nie było, ktoś się wysłał 15 zł.
Rysiek ma rację, odpierdolcie się od niego, bo to już zaszło za daleko, nie słuchaj ich, ty jesteś
Kolejne 15 zł.
No, chyba już na drugą połowę.
upośledzony i manipulują tobą, twój ojciec ma rację.
Ale to było przez donation, bo to inaczej.
O, widzicie? Napisał donata, że mój ojciec ma rację. Widzicie? Ma rację. Wysłał donata, żeby ci się od mnie odpierdolili i że mój tata ma rację i żeby cię nie wykorzystywali osoby niepełnosprawnej. Tak napisał w donacie.
To był hejter.
Widzicie, widzowie, on ma rację.
Szybko zmieniasz.
I co, już będziecie hejtować teraz? Już będziecie teraz hejtować, widzowie. Te osoby, co dali 156 łapek w górę, to wierni widzowie. A te osoby, co dały 30 łapek w dół, to hejterzy.
I wierni widzowie czekali na golenie głowy.
Mam własny rozum, widzowie, i na pewno tego nie zrobię. Miałem robić golenie głowy? Wiem o tym, że miałem robić. Ale mój tata mi nie pozwala. To nie moja wina.
Dawid to może omegle za to.
Nie, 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 nie.
Bo tata takiego kreta przegrany.
nie, lepiej nie.
Przez USA możesz tego połączyć się.
Z czapką Spidermana.
No to najlepiej, najwięcej widzów byłoby.
Nie.
Wida, pokażesz czapkę z Adidasa za 150 zł?
Oryginalną.
A on miał papierosa pokazać przecież.
A no tak.
Ej, trzy kropki, napisałem ci coś.
Coś o mnie?
Nie, napisałem mu o grze. Jak się to pobiera. Spokojnie.
A, chodziło mu tego, że tam w Fortnite nową rzecz dodali, Dawid. I pisał, że jak to pobrać.
No i pomożesz Fortnite'a.
W Fortnite dodali coś nowego?
No.
Dodali.
O, czekaj, donate. Dziękuję, mordo, za donate'a.
Destroy podkreślenie Y Dawid Jasper 2 złote. Dawid, skończ lepiej z tym YouTube'em, bo stajesz się pośmiewiskiem i niszczysz sobie życie, słuchaj się. Ojca, on ci mówi dobrze, że cię wykorzystują.
Masz rację, masz rację. Dobrze mówisz, dobrze mówisz. On dobrze mówi, widzowie, dobrze napisał. Żeby skończył z tym YouTube'em, bo robisz pośmiewisko i że mnie wykorzystujecie. On ma rację.
Dawid, maszynkę do golenia dodali w Fortnite.
Dobra, wbijajcie ten serwer do tej gry. Co